Remix był zawsze. Bo co to znaczy remix? To jest, to się wiąże tylko z tym, że mamy inne narzędzia dzisiaj. Jeden z pierwszych remiksów znanych, słynnych to Salvador Dali, który domalował wąsy Monalizie. W nowszych czasach remiksem zajmował się Jacek Fedorowicz w stanie wojennym, kiedy brał fragmenty propagandy komunistycznej, dopisywał swoje komentarze i one funkcjonowały jako <laughs> remiksy, tylko że to była satyra. Dzisiaj tą drogą idzie Majewski Show.
Z remiksem mamy do czynienia wówczas, prawda, kiedy tekst, który powstaje, tak, nie układa się w tego typu dobrze skonstruowaną opowieść. To jest kolaż motywów, kolaż tematów. To jest pewna próba dekonstrukcji e, tradycyjnie pojmowanej opowieści o świecie, właśnie z początkiem, rozwinięciem i zakończeniem.
Mam jeden wielki problem związany z tym tak zwanym remiksem, bo doceniam wkład twórczy wtedy, kiedy, wtedy, kiedy autor takiego remiksu tworzy, wymyśla na przykład jakieś przedziwne zbitki montażowe albo efekty specjalne. Zupełnie nie doceniam tego, że odbywa się to poza prawem autorskim.
Wiedza tworzona na gruncie tradycyjnej historiografii głównego nurtu jest kluczem, albo może być kluczem do dekodowania tekstów powstałych na bazie remiksu. I dekodujemy go za pomocą tylko i wyłącznie tych narzędzi dostępnych nam tu i teraz.
Czy Państwa zda zdaniem właśnie tego typu forma może być tak naprawdę y, jakąś formą dydaktyki, tak? Podstawową, w zamian tego dyskusji. Ja rozumiem oczywiście kwestię środków multimedialnych i tak dalej. To jest, podejrzewam, nieuniknione także w sferze edukacji naszej.
Jeżeli tematem byłoby jak, na jak wiele różnych sposobów można widzieć daną opowieść, czy daną sytuację, czy, czy kontekst danego miejsca, to być może jeden z tych filmów byłby bardzo dobrym przykładem. Tak? To bardzo zależy od kontekstu. Na pewno jest bardzo wiele realizacji, które można nazwać remiksami, które są świetnymi materiałami dydaktycznymi.
Budujcie na przeszłości. To jest przyszłość.